I on powiedział spokojnie, jak, jak coś się stanie, to wszystko na mnie. pięćdziesiąt tysięcy ludzi, którzy, którzy na ciebie patrzą, cała Polska tak naprawdę przed telewizorami. Wiesz, jak już jest taka interwencja z linii, no to czujesz się taki pewny. Z trenerem De Rossim do teraz mamy kontakt, no, no zawsze mówi, żeby nie mówić na niego trener.
Jesteśmy w trakcie listopadowej przerwy na kadrę, więc na naszym kanale Łączy Nas Piłka kolejny odcinek właśnie takiego cyklu Przerwa na kadrę. Dziś taki błyskawiczny odcinek, bo jesteśmy z Patrykiem Pedą, człowiekiem, który za chwilkę z jednej kadry przenosi się na drugą, prawda? Bo tak.
Tak, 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 dokładnie. Trener już od razu wczoraj po meczu yy, przedstawił nam sytuację, że, że musimy pomóc chłopakom i myślę, że no dla nas też jest to opcja fajna, no bo wiadomo, że są to mecze eliminacyjne, ważny mecz z Niemcami. Yy, jak na razie mamy komplet punktów, więc fajnie byłoby dokończyć yy, te, te ostatnie zgrupowanie w tym roku z kompletem punktów i, i myślę, że, że jest to też na pewno dla nas yy, fajny mecz.
No to tym bardziej, Patryk, fajnie, że, że do nas wpadłeś, że te dziesięć piętnaście minut nam poświęcisz. Powiedz w ogóle, jak ty po tym wczorajszym meczu z Czechami się czujesz? Bo to był taki mecz dla ciebie nietypowy, jak sobie spojrzysz na same liczby, no to wygląda to dziwnie, prawda? Wszedłeś w minucie pięćdziesiątej ósmej, zszedłeś w osiemdziesiątej piątej, ale tutaj żadne tematy wędki, żadne teorie spiskowe absolutnie nie mogły mieć miejsca, nie?
<laughs> No wiadomo, jest to nieprzyjemna sytuacja może dla każdego z zawodników, no bo jednak jak wchodzisz na boisko, no to już raczej jesteś pewny, że dokończysz to spotkanie, nie, nie będziesz już schodził, ale trener dał mi znać po bodajże kilkunastu minutach na boisku, że możliwe, że będzie taka opcja, że będzie musiał mnie zmienić z powrotem, ponieważ jest to zmiana taktyczna, chciał wprowadzić napastnika, wiadomo, że ten mecz musieliśmy wygrać i po prostu takie, takie są decyzje, to, to jest y, zmiana taktyczna, tak jak powiedziałem, i, i nie mogę się na pewno za to obrażać, nie mogę, nie mogę tutaj robić żadnych akcji.
Mhm.
Y, wiadomo, że ten mecz musieliśmy wygrać i, i tyle.
I też po meczu, nie? Trener mówił w szatni od razu, że, że, że to, to była czysta, czysta taktyka, no bo rzeczywiście jak na to spojrzysz, ty wszedłeś na boisko ze względu na kontuzję Pawła Bochniewicza. On swoją drogą już w przerwie, prawda? Coś tam sygnalizował, ty byłeś gotowy na to, że będzie taka konieczność, bo tam widziałem, że do końca troszkę się musiałeś dogrzewać jeszcze, nie?
Wiesz co, jak... <laughs> Wiesz co, jest tak, że jak jesteś na ławce, to faktycznie obserwujesz nawet tych swoich zawodników, mówię na pozycji, yy, czy wszystko na pewno jest ok.
Przy ławce. Mhm. Mhm.
Widziałem, że łapał się już tutaj w okolicach pleców, biodra i, i tak czułem, że coś jest nie tak, bo, bo właśnie widziałem, że coś tam mu doskwiera.
Mhm.
Więc byłem mentalnie już trochę gotowy, no ale wiadomo, że to jeszcze nic nie jest powiedziane. W przerwie widziałem, że oglądali go lekarze i fizjoterapeuci. No i przed samym wyjściem na drugą połowę trener powiedział nam, że żebyśmy się dla wszystkich obrońców, żebyśmy się rozgrzewali już trochę, trochę intensywniej, bo możliwe, że będzie taka zmiana, więc już tam w głowie sobie to ustawiłem. No i myślę, że byłem gotowy po prostu na to, że, żeby wejść.
Mhm. To skoro gadamy o tym, że ty za chwilkę ruszasz na zgrupowanie reprezentacji U dwadzieścia jeden, to ja się zastanawiam tak, jak bardzo e, Patryk Peda, który za chwilkę pojawi się w Łodzi i pewnie za parę dni zagra z Niemcami, różni się od tego Patryka, który grał ostatni mecz reprezentacji U dwadzieścia jeden, to był zdaje się mecz z Estonią, prawda? Bo to były takie miesiące intensywne, które też się pewnie mocno zmieniły pod różnymi względami.
No i No jest to prawda, zmieniło się trochę, no bo na pewno sam wyjazd taki na pierwszą reprezentację, a co dopiero granie oficjalnego meczu w kwalifikacjach z, z pierwszym.
Dwa razy pierwszy skład, prawda?
Do, dokładnie, dokładnie. Razem trzy mecze, więc na pewno buduje to bardzo zawodnika. To jest też na pewno duże doświadczenie, no bo też jak występujesz na samym Stadionie Narodowym, pięćdziesiąt tysięcy ludzi, którzy, którzy na Ciebie patrzą, cała Polska tak naprawdę przed telewizorami, więc na pewno buduje to zawodnika. Myślę, że mogę się czuć jeszcze bardziej pewny siebie i po prostu też, no myślę, że też będą większe oczekiwania przez to. Teraz jak, jak pojedziemy na U dwadzieścia jeden razem z Łęgowskim, no to, no to myślę, że będą chłopaki też liczyli, że pomożemy im, no i będzie trzeba po prostu spełnić to zadanie.
Mhm. Gdzie ty właśnie widzisz jakieś takie największe, być może pole do własnego rozwoju na tych, na tych zgrupowaniach, ale też to co, to, co, to, co się najbardziej różni, nie wiem, intensywność gry, sposób trenowania, już takie absolutnie, taka absolutnie seniorska otoczka, czy może też właśnie te kwestie mentalne troszkę, bo jednak jak mówisz, co innego jest grać w meczu U dwadzieścia jeden na pewnie mniejszym stadionie, przy mniejszej publice, a co innego wyjść w pierwszym składzie na Narodowe, odsłuchać hymn już tutaj w tej linii na, na środku, no i potem grać ten mega ważny mecz, nie?
No właśnie myślę, że tutaj bardziej są kwestie mentalne, no bo wiadomo, zawodnicy U dwadzieścia jeden to też są już dorośli zawodnicy, to są zawodnicy, którzy grają w pierwszych zespołach w swoich klubach i, i tutaj już zbyt wiele się nie różni, tutaj już zawodnicy muszą być gotowi, zawodnicy z U dwadzieścia jeden muszą być gotowi, żeby, żeby też jak dostaną to powołanie na, na pierwszą reprezentację, no to po prostu fizycznie i technicznie są przygotowani, żeby, żeby tutaj być, ale na pewno mental, no tak jak powiedziałeś, że samo wyjście na taki stadion, sama ta cała otoczka tego wszystkiego, no to trzeba być na pewno mentalnie przygotowanym.
Mhm.
No i myślę, że to jest taka główna zmiana. No, też nie, nie będę ukrywał, że no, tempo i to wszystko jest zupełnie inne.
Mhm.
Też zawodnicy są lepiej przygotowani, yy, właśnie mają to doświadczenie, ale, ale no, ten mental myślę.
Mhm. Na ile właśnie pod kątem takiego podejścia mentalnego ważne jest jednak to, żeby mieć z tyłu głowy takie pełne zaufanie trenera? No bo co by nie mówić, to tak jak wczoraj w pewnym sensie każdy i Kuba Piotrowski no, mógł czuć takie pełne zaufanie, wychodząc jednak w pierwszym składzie na tak ważny mecz i to się przełożyło na bramkę. No tak ty, przyjeżdżając pierwszy raz na zgrupowanie w październiku, od razu wchodząc dwa razy od pierwszej minuty na taką no, bardzo odpowiedzialną pozycję jak środek obrony, też pewnie takie zaufanie pewnie wyniesione jeszcze z kadry U dwadzieścia jeden musiałeś czuć, nie?
No właśnie, my już z trenerem się spotkaliśmy w kadrze U dwadzieścia jeden, więc mniej więcej też dość łatwe było do, dla mnie takie przejście do pierwszej reprezentacji, no bo miałem jednak tutaj i sztab, i, i właśnie trenera, który, którego już znam.
Mhm.
Wiedziałem wszystkie odprawy tak naprawdę, które mieliśmy, no to dla wszystkich chłopaków było to nowe, ja to już widziałem, więc jakoś łagodne było to przejście.
Mhm. Mhm.
No i tak, no oczywiście też jest zaufanie trenera, no bo samo to powołanie już pokazało mi, że trener mi ufa, nie boi się postawić na mnie, więc czułem to zaufanie, wiedziałem, że też będę musiał spełnić te oczekiwania. No i jak dowiedziałem się, że wychodzę od pierwszej minuty, no to na pewno też było wielkie szczęście, duma taka, no bo na pewno fajnie zacząć mecz od pierwszej minuty i to już na pierwszym zgrupowaniu. No myślę, że dobrze się pokazałem, ja, ja byłem zadowolony z tych występów. Wiadomo, że wyniki, szczególnie ten z Mołdawią na pierwszym zgrupowaniu na pewno zabolał, no ale trzeba patrzeć w przyszłość.
I, i tyle mogę powiedzieć.
W ogóle kojarzę, że na Wyspach Owczych jak byliśmy, to tam przed meczem jeszcze zdaje się, nie pamiętam, czy idąc do autokaru z hotelu, czy już wychodząc z autokaru później na stadion, dość intensywnie ze Szczęsnym rozmawiałeś, prawda? On tam ci też potem mówiłeś chyba, nie? Że on dał ci trochę takiego wsparcia, wiadomo, w swoim stylu, czyli troszkę, troszkę luźniej, troszkę mniej formalnie, ale to też pewnie ważne mieć kogoś takiego z tyłu, nie? I takie słowo od niego słyszeć.
Tak, no Wojtek, Wojtek ogólnie fajnie wprowadził tutaj do, do zespołu, jest, jest bardzo otwartym człowiekiem i, i faktycznie jechaliśmy razem windą i spytał się, czy, czy jest stresik.
Mhm.
Ja mówię, no wiesz, jesteśmy do tego przygotowani, więc wiadomo, że lekki stresik jest, no ale, ale jestem gotowy i, i wygramy ten mecz. No i on powiedział spokojnie, jak, jak coś się stanie, to wszystko na mnie, więc <laughs> dał mi, dał mi taką...
<laughs> Ale się nie stało, nie? Bo tam była ta jedna fajna interwencja, gdzie tam wybijałeś linię, nie?
Nie stało się, tak.
To też na pewno coś, coś, coś budującego.
No właśnie to, to chciałem powiedzieć, że to jest na pewno budujące, no bo wiesz, jak już jest taka interwencja z linii, no to czujesz się taki pewny, po prostu, że zrobiłeś waż- coś ważnego, no i na pewno rośniesz, no.
Mhm. Mhm. Rośniesz, nie?
Dokładnie.
To na pewno. A to wiesz, to dla niektórych ludzi to był, to był duży szok, to twoje, to twoje powołanie w październiku, ale tak sobie odświeżyłem jakiś twój wywiad, zdaje się, ze stycznia tego roku i ty tam powiedziałeś, że jednym z celów na dwa tysiące dwudziesty trzeci jest powołanie do pierwszej reprezentacji, czyli ty sobie to wszystko tutaj zaprojektowałeś w pewnym sensie, tak?
<laughs> Zaplanowane, zaplanowane wszystko. Yy, wiesz co, no faktycznie mówiłem, tak, to prawda i jestem na pewno z tego zadowolony. Yy, no ale tak, no wiadomo, trenuję po to, żeby właśnie zdobywać te osiągnięcia, żeby, żeby były te powołania. Myślę, że nawet przerosły trochę, no bo faktycznie to, że od razu byłem powołany, od razu zagrałem od pierwszej minuty, to, to jest coś dużego naprawdę, bo spodziewałem się, mniej więcej w głowie sobie układałem to tak, że najpierw jest powołanie, wprowadzenie do drużyny i potem gra.
Mhm. Mhm.
A tutaj od razu...
Gdzieś tam trybuny, tak? Być może w pierwszym meczu i dopiero stopniowo, nie?
Tak, tak. A, a tutaj no zazwyczaj tak to wygląda. A tutaj od razu od pierwszej minuty, ale myślę, że nawet było to takie budujące po prostu, że od razu na... Ja, ja lubię takie coś, że no, na głęboką wodę i, i myślę, że to jest nawet takie lepsze dla mnie.
Na głęboką wodę?
Lepiej się w tym czuję.
Mhm. Tak sobie też myślę o tym, jaka jest ta twoja historia reprezentacyjna. Ja w ogóle pamiętam, bo my robiliśmy na Łączy Nas Piłka Puchar Syrenki rocznika dwa tysiące dwa i kojarzę, że ty już tam w tej reprezentacji U siedemnaście, a chyba jeszcze wcześniej, prawda? W U szesnaście grałeś, a w ogóle gdzieś tam początki, początki to, to Lamo, nie? I Gniewino.
Wiesz co, no właśnie, no bo my mieli, byliśmy chyba pierwszym rocznikiem, który był na, na Lamo, więc ta kadra też już była od małego, no bo ile my tam mogliśmy mieć, jak nie, jak nie, no jak, jak nie mniej, więc dokładnie, dokładnie, więc, więc wprowadzenie takie do kadry, myślę, że w ogóle to jest fajna inicjatywa, ponieważ od małego jesteś gdzieś już tutaj, że jest ta reprezentacja.
Mhm. czternaście lat? trzynaście? Nie, mniej nawet, mniej, mniej, mniej. czternaście to była końcówka Lamo i już ten mecz towarzyski ze Słowacją, nie? Mhm.
Może dla niektórych też może to źle wpływać, nie powinno, ale wiesz, jedziesz na reprezentację za małego, od razu tam ktoś może się poczuć zbyt bardzo, ale myślę, że ogólnie to jest fajna inicjatywa, no bo jesteś, wiesz, czujesz to, że jest ta reprezentacja i z tobą ona idzie.
No tak. Mhm. Mhm.
Ja tak naprawdę byłem w każdej reprezentacji tej młodzieżowej.
Mhm.
W niektórych grałem więcej, w niektórych mniej, ale, ale gdzieś tam myślę, że tak yy, wszystkie reprezentacje zaliczyłem. Yy, No i aż do teraz, no, do tej, do tej pierwszej reprezentacji, co, co też jest takim fajnym przeżyciem, no bo faktycznie szczebel po szczeblu widziałeś wszystko.
Właśnie mówisz o tym, że w jednej reprezentacji grałeś więcej, w drugiej grałeś mniej. Ja tam kojarzę, że zdaje się Łukasz Bejger, Kuba Niewiadomski, potem Filip Dymerski, nie? To byli tacy podstawowi stoperzy w tym roczniku dwa tysiące dwa i tak na dobrą sprawę dopiero W dwadzieścia jeden, nie? Stałeś się takim rzeczywiście fundamentem, filarem tej drużyny.
To prawda, to było tak, od U piętnaście myślę, że grałem tam trochę mniej, potem te U szesnaście też mniej, w U siedemnaście trochę zagrałem, potem w U dziewiętnaście za, za trenera Magiery grałem, potem w U dwadzieścia, tak, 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 dokładnie, potem w U dwadzieścia pograłem dużo, no i w tym U dwadzieścia jeden już, już myślę, że takie swoje miejsce złapałem.
Mhm. Mhm. To były te mecze łączone z rocznikiem dwa trzy już, prawda? Bo to był też COVID. To się też troszkę wiąże, albo ty to wiążesz e, z przenosinami do Włoch, bo, bo to piąty rok, nie? Mija, jeśli chodzi o, o, o te Włochy, bo to styczeń dwa tysiące dziewiętnastego roku to też jakby pozwoliło ci, no troszkę czasu minęło, to też pozwoliło ci tak mocno przyspieszyć, jeśli chodzi właśnie o, o takie budowanie swojej kariery?
Tak, dokładnie. Trochę czasu minęło. Wiesz co, ja ogólnie uważam ten wyjazd za, za bardzo dobrą decyzję, ponieważ to nawet y, pomijając samo piłkarskie względy, no to ogólnie myślę, że zbudowało mnie to jako człowieka.
Mhm.
Jest to, wiesz, ciężka decyzja, wyjazd za granicę, jesteś sam nagle, musisz sobie radzić, co na pewno też mnie ukształtowało jako człowieka.
No tak.
No i no, piłkarski ten względ jest taki, że faktycznie we Włoszech, szczególnie dla środkowych obrońców, no tam pff, patrzą na...
Właśnie o to miałem pytać, o tą taką włoską szkołę środkowych obrońców. Jest coś takiego?
Powiem Ci, że tam, oj, i to bardzo, i to bardzo. Taktyki, samej taktyki jest bardzo dużo, ale jest coś takiego, że po prostu zwracają uwagę na wszystko.
Aha. Mhm.
To, że jak jesteś ustawiony, nawet bo w Polsce powiesz, że masz być ustawiony bokiem.
Mhm. Mhm.
Tam po prostu to, że jesteś ustawiony bokiem, to już jest, wiesz, mus, przymus.
Okej. To jest baza, na której dopiero budujesz coś dalej.
A to jest baza i, i dopiero potem mówią Ci tutaj źle, tutaj źle, tutaj źle, więc do tego ustawienia samego jest mnóstwo takich yy, szczególików tak naprawdę, które oni dopracowują, więc na pewno można się dużo nauczyć.
Mhm. Mhm. To się też przekłada, bo czytając komentarze po twoich meczach w reprezentacji, często pojawia się to słowo prezencja, taka boiskowa prezencja, nie? Taka, taka też elegancja w tych ruchach, pewność siebie, spokój, to też wynika pewnie właśnie z tego, co mówisz, nie?
Dokładnie, dokładnie tak, też tak uważam.
Mhm. Ty miałeś w sumie już te takie włoskie zakusy od, od dłuższego czasu, prawda? Bo gdzieś wyczytałem, że Leandro Bonucci był zawsze takim twoim, twoim idolem i takim człowiekiem, na którego ty patrzyłeś i lubiłeś też oglądać, jak on gra, nie?
Wiesz co, ogólnie jestem przywiązany dość z Włochami od, od małego, no bo jeździliśmy bardzo dużo z rodziną. Też tak naprawdę pierwszy taki większy mecz, na jakim byłem, no to właśnie we Włoszech, to był mecz A C Milanu.
Mhm.
Eee, więc gdzieś ta włoska piłka gdzieś tam we mnie była po prostu.
Mhm. To calcio gdzieś tam kwitło w tobie, tak?
Cały czas, no dokładnie, dokładnie. Więc no i tak, Leonardo Bonucci jest to, jest to zawodnik, którego obserwowałem za, za małego, więc zawsze, zawsze, zawsze te Włochy.
Czy teraz co tydzień... Mhm. Teraz co tydzień Union Berlin, tak? Odwijasz w takim razie i, i oglądasz.
<laughs> No może aż tak bardzo to nie, ale, ale no teraz jak już jestem starszy, to raczej obserwuję wszystkich zawodników, dobre zachowania.
<laughs>
Już nie ma tak, że fokus na jednym, tylko raczej trzeba, trzeba łapać te zachowania od wszystkich.
Jasne. Ale e, Tak naprawdę patrząc na tę twoją włoską karierę, to paradoksalnie więcej niż środkowych obrońców, to spotykasz na swojej drodze takich, mam wrażenie, inspirujących środkowych pomocników, tak? Bo pracowałeś jako, y, pracowałeś z trenerem Daniele De Rossim, grałeś w jednym składzie z Radją Nainggolanem, to też są takie postaci, które pewnie tym swoim doświadczeniem, tym co same przeżyły, mogą, mogą dużo przekazać, zwłaszcza młodemu zawodnikowi, nie?
Dokładnie, dokładnie tak. I z tymi dwoma osobami miałem naprawdę dobry kontakt, bo i trener De Rossi, który może krótko z nim współpracowałem, ale do teraz mamy kontakt.
No i on też na ciebie mocno postawił, nie?
I, i, i to prawda, on, on na mnie bardzo mocno postawił, bo tak naprawdę odkąd przyszedł, to grałem u niego wszystkie mecze w wyjściowym składzie, więc to też na pewno mnie zbudowało, no bo to był mój drugi sezon w pierwszej, w pierwszej drużynie we Włoszech, gdzie wiesz, nie jesteś jeszcze aż tak bardzo pewny pozycji, zawsze musisz walczyć o tą pozycję, a tutaj tak dostałeś po prostu szansę na pokazanie się.
Mhm.
No i też wtedy wykorzystałem tą szansę, no bo bodajże po czterech pierwszych meczach byłem dwa razy w top jedenaście kolejki, więc myślę, że, że pokazałem po prostu, że, że zasługuję na to.
Mhm.
No i, no i faktycznie tych, tych meczy trochę było. No i tak jak powiedziałem, że z trenerem De Rossim do teraz mamy kontakt, no, no zawsze mówi, żeby nie mówić na niego trener, ale, ale <laughs> formalnie, formalnie można.
<laughs> Ale tutaj formalnie można, tak?
No i Radja Nainggolan, no to tutaj wiadomo, że niektórzy mogą już trochę źle spojrzeć, no wiadomo, że jest kojarzone, <laughs> jest kojarzone trochę, ale wiesz co, koniec końców oni we dwójkę właśnie mają, są bardzo blisko ze sobą.
Troszkę inny typ człowieka na pewno, nie? Okej.
I, i mimo tego, że właśnie tak jak spojrzymy na Daniele De Rossiego i Radja Nainggolana, wydaje się w ogóle dwie inne, no, dwa światy, A, ale bardzo dobrze ze sobą żyją i, i współpracują.
Dwa światy.
No za czasów boiskowych, no bo faktycznie oni wtedy na boisku w A S Romie pokazywali, co to jest piłka nożna.
No tak.
No i tak, no można od nich mega dużo wyciągnąć. To jest po prostu, to jest ten high level.
To jest w ogóle fajne we Włoszech, tak sobie myślę. Pamiętam, że rozmawiałem we wrześniu z Adrianem Benedyczakiem i z kolei z nim można było pogadać o tym, że on dopiero co przecież grał w drużynie z Gigim Buffonem, nie? W Parmie, więc to też jest na pewno coś takiego, co dużo ci daje nawet pod kątem takiej rozmowy, wyłapywania jakichś, nie wiem, zachowań, różnych, różnych takich drobiazgów.
No dokładnie i, i te zazwyczaj te osoby, które już tak dużo widziały w piłce, też są chętni, żeby ci pomóc.
Mhm.
Podpowiadają cały czas, pokazują zachowania, jakie gdzieś się w ogóle, takie szczegóły nawet, których ty nie zauważasz, oni to wszystko widzą i jest, no, jest to coś takiego, że dodatkowy jakby trener na boisku, że on, wiesz, mimo tego, że jest zawodnikiem, twoim kolegą z drużyny, jest na boisku, to mega dużo ci pomaga i podpowiada.
Bo już to przeżyli po prostu, nie? Mhm. Mhm. No dobra, w takim razie już wiem, że czas, czas cię goni, więc też nie chcemy cię za długo trzymać. Powiedz tylko w takim razie na koniec, jakie są te twoje plany na, na kolejne dni, bo dzisiaj ruszasz do Łodzi, tak? Macie kilka dni, we wtorek ten no, mega ważny mecz, patrząc z perspektywy tabeli, bo na razie jest super, jeśli chodzi o, o punkty, ale też wiadomo, że stawka, ale, ale i wymagania rosną z każdym kolejnym meczem, nie?
Tak. Na razie.
Jeśli chodzi o rywali.
No dokładnie tak jak powiedziałeś, dzisiaj jadę do Łodzi, potem myślę, że jutro jest wyjazd, dokładnie tego planu też nie znam, no bo wiadomo, że tutaj jest wszystko na szybko, mm, przeskakuję z tej pierwszej reprezentacji do U dwadzieścia jeden.
Jasne.
No ale wydaje mi się, że jutro jest wyjazd do, do Niemiec i ten mecz. No, moim zdaniem bardzo ważny, no bo, no bo tak jak też powiedziałem wcześniej, no mamy na razie komplet punktów. To jest mega ciężki przeciwnik, no ale jak ten mecz wygramy i będziemy mieli komplet punktów przed, przed kolejnymi meczami, no to piętnaście punktów to jest już naprawdę dużo po pięciu, po pięciu meczach w eliminacjach. No i myślę, że będziemy też spokojniejsi tacy na, na kolejne mecze.
No a trener Majewski, ta, trener Majewski mówił, że są dwa mecze teraz na tym zgrupowaniu, trudny i łatwy, i ten trudny już jest za, za reprezentacją U dwadzieścia jeden, tak?
Trzeba wygrać i <laughs>
Bo to mecz z Izraelem, swoją drogą w sumie U dwadzieścia jeden dwa lata temu albo trzy lata temu pokazała, że w Niemczech można wygrać wysoko, zagrać efektownie, więc tak?
no, no. Powiem Ci, że nawet na tym meczu byłem, więc tak, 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 tak. Wtedy na ławce, ale, ale byłem i no, chłopaki pokazali, że, że da się tam grać.
No to oby ich śladem w takim razie pójść. Dzięki serdeczne za rozmowę i powodzonka.
Dzięki.